Mościski Orszak Trzech Króli rozpoczął się miejscową kolendą Betlejemskie Pole Śpi.
Chcemy się dzielić wiarą i mamy czym, nie chcemy się zamknąć, chcemy być otwarci i chcemy to, żeby następne pokolenia zarażały się tą dobrocią. Nie bójmy się tej epidemii, ale bójmy się, żeby nie rozpowszechniać tę miłość, ona uzdrawia.
Na dziedzińcu kościoła parafianie i goście zgromadzili się przy żywej szopce. W stajence święta rodzina, a przy niej aniołowie i pastuszkowie.
Tańczyliśmy, imitowaliśmy prawdziwą szopkę, to miejsce, gdzie się narodził Pan Jezus. Wszystkie nasza pani Tania, ona bardzo stara się dla nas, przemyśla nowe kostiumy, piosenki.
Aby pokłonić się Dzieciątku Jezus, orszaki przybyły z różnych dzielnic miasta: Zakościela, Rzadkowic, Rudnik, Sułkowszczyzny i Zawady. W tym roku po raz pierwszy dotarł również orszak z pobliskiej Sądowej Wiszni.
Jestem król Roman I z ziemi Sądowej Wiszeńskiej, z parafii Matki Boskiej Wspomożycielki Wiernych. Po raz pierwszy Kościół rzymskokatolicki w Mościskach zaprosił nas na procesję Trzech Króli.
W nawiązaniu do roku świętego Józefa, który ogłosił papież Franciszek, zaśpiewano kolendę o Józefie czego chcecie, powiedz, że nam.
Jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Bardzo już dawno marzyliśmy o tym, żeby być na tych uroczystościach. Chciałoby się, żeby to przeszło jeszcze ulicami miasta, ale i tutaj było pięknie, wspaniale.
Powinniśmy się dotrzymywać tych tradycji i dla takich dzieci, młodzieży to jest naprawdę bardzo ważne, bo jak powiedział ksiądz biskup Edward Kawa teraz na niedzielnym kolędowaniu, że dzieci i młodzież to jest nasza przyszłość i bez nich po prostu nie ma przyszłości, nie ma parafii i nie będzie tej polskości.
Mościski Orszak Trzech Króli w święto Objawienia Pańskiego zorganizowano już po raz szósty.